Ładna rybka. O, 90 jak.
Ho, ho! Ale dobra jest, dobra jest, dobra jest ryba. Tak jak mówiłeś. No, będzie metrówa.
No tak jest.
Ładny! Ale nie, agresywne łowienie po tych trawach. Dobra ryba jest. Dobra ryba.
No.
Taka, bo to ta ryba nie męczona, to już nie chodzi o to, że nie można ręką. Ładny! Ale nie, agresywne łowienie po tych trawach. Dobra ryba jest. Tutaj się, drobnica się spławia, dlatego tu przypłynęliśmy. No co chcesz? Fajna rybka.
Pierwsza ryba jest, no.
Jest, graty, graty, jest. No kto nie jak nie miejscowy, nie?
<laughs>
Dokładnie.
Czekaj, ja wezmę aparacik. Zaprezentujemy, pokażemy na to. Zmieniłeś coś, czy tą samą?
Nie, tą samą cały czas.
Czyli basarka.
Ale inny kolor.
A.
To ja cię popuszczę. O, ładny grubasek.
O, no co ty chcesz, aby takie ryby brały? O, taka siedemdziesiąteczka.
No coś pod to będzie.
No niestety trzeba. Ładnie połknął.
No, głęboko.
Agresywnie. Głęboko.
Okej.
No dobra, tak złapać zdjęcie.
Pierwsza rybka jest. Liczymy na większe.
Tak, <laughs> pokaż się ładnie. Jest pierwsza, a trochę pod światełko. O, trzymaj ją w miejscu. Ja sobie ten. Trochę niżej daj. Ładny grubasek, piękny szczupaczek. Z 70 cm to co, do wody leci.
Pomału się.
Tak, pomału się, szybkie wypuszczenie. Ten, końcówkę podbieraka.
Może się otworzy woda.
Ale są graty obślizgusy. Tak.
Na papugę.
Odczarowany. A jednak. Żółciutki z czerwonym. No, pana papugę. A wiem, to samo miejsce. Kotwicę mi tylko zgięło. O, tu jest dobry zestaw. 170 gram, więc ona tutaj nie powodzi.
No i coś ładnego będzie.
Trochę może odpuszczę, bo jest chyba dobra ryba. Dobra, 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 dobra. O, ale podkład.
<laughs>
Muszę trochę odpuścić. Dobra ryba jest. Uuu, pierwsza z drużna.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
O, 90 jak nic, panowie.
Ho, ho! Jest!
<laughs>
Mówiłem, że miałem branie, takie skubnięcie miałem.
No.
Miałem skubnięcie. Tak mi trąciło kotwę, mi tylko zdjęło. Mówię, kurde, miałem puknięcie, ale to nie było branie, tylko bardziej takie trącenie, że tylko kotwę mi zdjęło. I w to samo miejsce podałem i takimi przystankami jechałem.
Ładna rybka.
Obrót, pauza, obrót, pauza, obrót, pauza. I na tej pauzie zwalił. Pięknie, cieszy mnie, gruba ryba. Jest! Zaliczone. Ale widziałeś, jaka moc? Odpuściłem potem hamulec, bo jak mi tu wywinęła, to mi kij zabrała.
No. I o takie rybki chodzi.
Dobra, ale kotwa jest? Jest.
Wrzuciłem.
Dobrze. Dobrze.
<laughs>
Teraz ją tutaj chwilę odpuścimy na grę. Ale silna. No to tak już po holu wiedziałem, że dobra ryba.
Mhm.
Uspokój się. Zaraz wrócisz. To już dobrze, już dobrze. Ale silne. Silne.
Piękna.
Ja już mam zrobiony dzień.
Tak.
I jak to mówią na drużnie, bywa różnie.
<laughs>
Pierwszy raz w życiu i jednak są tu te ryby. Można złowić pierwsza moja ryba z drużna po delikatnym braniu, chyba że stało ich kilka.
Na drużnie i ładna.
Było puchnięcie, poprawka po kolejnym rzucie i co? Założyłem longinusa i zrobiłem może z 4 rzuty czy 5.
Pokaż to.
Wymiata. No dobra, to jak jest miarka, to możemy zmierzyć.
A. Jest.
90 tam 2,5.
92,5.
92.
Tak.
Piękna rybka.
Wyłączyłeś. Nie, nie. Włącz te nagrywanie, możesz włączyć tylko nagrywanie.
Dobra.
Oczywiście wypuszczamy mamusię. Żyje, cieszy innych. Pięknie, że są takie łowiska, że pierwszą rybę, jaką się łowi, to ma ponad 90 cm. Ponad 92 centy, ale zobaczcie, jaka jest gruba. Daj ją tak z bliska.
Żeby nie przechylić, wiesz.
Nie przechylić, to daj. Zobaczcie, jaka ona jest w karku. Silna, gruba ryba. No, mała. A!
Poszedł.
No, w tym roku nie ma. Metra. W ogóle jakiś taki.
Ja też nie mam metra.
Jak?
Ja też, ja 98 no. Potem miałem pod 90, tam nie wiem, 4.
Działa? Cały czas zaparkował?
Idzie.
A, nieduża ryba. Nie.
Ale jest.
Ojej, to jeden z mniejszych.
Maleństwo.
Jeden z mniejszych z drużna.
No tak od razu może, o.
Nie no, taka 60 rybka. No.
Spokojnie, spokojnie, malutki.
Żeś tak od razu chyba podał.
Dobra, dobra.
A tak no, w sumie.
Okej.
Tak widzę grzeczny był, mówię, tego podam.
To czekaj, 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 czekaj.
Maleństwo.
Może ty tam skręcisz wypuszczenie.
<laughs>
Może skręcisz to wypuszczenie.
Taka rybka.
No maleństwo.
Nie za duży, ale jest.
Miarowe. Tak.
Dobrze.
No i poprosimy to tego większego mamuśkę.
Ale pierwsza ryba po obiad.
Po obiedzie, tak.
Odczarowała, znowu zaczynasz.
Rację?
No.
Zaczyna, więc ja zmienię na tego. Chciałem go założyć już dawno, nie?
Ale mały.
No mały, ale jest.
Ale sztuka jest sztuka.
Ale jest. No Tomka się nie doczekałem.
Musiałeś go wyprzedzić.
Miarowy. Drugi. Z drużna, drugi. Czekaj, odhaczę go. Ale zobacz, jak dziubnął, nie? Na drugą kotwicę rzucę. Wow. Szybko, zobacz to. Widziałeś? Milimetr i by nie był zapięty.
Aby, aby.
Milimetr i by nie był zapięty.
A.
To taki o, na szybkiego. Miarowy. 50-kowy. I poszedł.
Klub.
Tak chcieliśmy, żeby wypadł. No dobra, to ja mam dwa.
<laughs> Czas na Tomka teraz.
Panowie, do pracy. Do pracy, do pracy, bo ja mam dwa.
Ja mam dwa, to nie jest dużo, ale to zawsze dwa.
O, to będzie ryba ładna. Ci powiem, że taki kometram.
To jest ta metrówka. Zobaczcie, jak idzie po tych zielach. Na sam wieczór, ale piękne branie było, nie nagraliśmy tego, ale tak, nie?
<laughs> No.
Wyszedł za nią, chlasnął, po chwili dopiero miałeś rybę, nie?
Ładnie chlapnął.
Ładny będzie.
O, ale dobra jest, dobra jest, dobra jest ryba. Tak jak mówiłeś. No, będzie metrówa.
Tylko tak jest zapięty chyba.
Może nie do końca, ale grubo.
Ale blisko.
No, ale jest grubas, Tomek!
<laughs>
Jest grubas.
Brawo.
Tak, tutaj ziela, mówię, że dobre ziela, nie?
Brawo.
Dobre ziela, weź cuk.
I blisko łódki.
Weź cuk. Tam poszła też ryba spłoszona po mole, nie?
O.
Pięknie.
<laughs> Ale widziałem, jak wyszedł i myślałem, że nie trafił.
Brawo. No, no, no. Ja widziałem, mówię, że wyszedł.
Ale poczułem później na kiju.
Ja też widziałem. Coś mi tu się stało z tym. Patrz. Co tu się dzieje?
Wyłącz, włącz.
O, to wyciągać go?
Dobra, jakbyś moją jeszcze.
O, to na dwie? To tak wiesz. Ciężko na dwie nagrywać. No dobra, to ty sobie musisz wtedy poradzić. O,
O, grubo.
ale gruby, no. Gruba ryba.
Ale, no ale tak zapięty, że mógł spaść.
Świniak taki, nie? Ta?
Mhm.
Jak powiedziałeś, że słabo, mówię, to już po niego tam startowałem z podbierakiem, mówię, nie czekałem.
Mógł spaść.
Świniak, świniak.
Ach.
Czekaj, to muś, czekaj. Nie, bo to spokojnie. Spokojnie. Ale jest gruba, macior.
Nie, metra nie będzie miał. Ale
No, jest gruby.
94.
94. 94, ale zobaczcie to. Ja pierniczę, jaki gruby.
I patrz.
No.
Z tej strony ma rozerwane, czyli komuś wziął.
U kogoś był, tak.
No.
U kogoś był i rozerwał, i się uratował. Czekaj, bo ja muszę... O. Weź niżej go, bo nie widać cię.
Piękna rybka.
No, bo jesteśmy pod słońce, ale...
No i wagę czuć.
O, teraz widać. Tak, teraz widać, zobaczcie, jaka ona jest gruba. Jaka ta ryba jest gruba.
Warto było czekać cały dzień.
Tak, czekaj. Czekaj.
Ładna rybka na koniec dnia.
No. Pięknie.
94 cm, tłuściutka.
Ale tłusta. A o to chodziło, nie?
No. Takiej ryby brakowało właśnie.
Rozpoczęcie dobrą rybą było i zakończenie dobrą rybą było. Bierzesz się?
Ja mówię, że nagrywam i podbieram.
Do roboty? <laughs> Pięknie.
I o to chodziło.
Jadę, jadę, jadę.
Podbierający.
Jestem.
Dobra ryba. Też dobra ryba.
O.
O,
O, pięknie.
o, wyskoczył.
I guma poleciała. <laughs> Bez gumy będzie. <laughs>
Nie mów, że mój ostatni ten.
Tak.
Wiesz, że to był ostatni mój Tiger.
<laughs>
Tigerek?
Tiger. No zrobiliśmy normalnie na agrafce, nie?
No niestety.
Kurde, już nie mam tej gumy, no niestety. Czwarta ryba. I już nie mam tej gumy, nie? To była ostatnia. Już nie mam tej gumy, nie? To była ostatnia. Ale skoczył do.
Ojej.
Widziałeś? Dobra, już do odhaczam.
Walec.
No chyba ostatnia ryba dzisiejszego dnia. Strasznie waleczna, strasznie skoczna. Szybciutko ją puszczamy. Niech idzie. Ale ładna, śliczna, zdrowa.
Mhm.
I co?
I zostałeś mistrzem dnia.
4. 4.
<laughs>
4 i 3, 7. Żeby Tomek 3, to byśmy te 10 zrobili, czyli byśmy plan wykonali. Tomek jeszcze rzuca, ma szansę.
Ja dzisiaj
No widzieliście mój longinus, który w tym...
po całej linii.
Ale widać, że na wieczór się ruszyły, nie?
No.
Tak mimo wszystko, zobacz, tu ryba, tu ryba, parę spławów.
Tak.
Co zrobić? Takie jest wędkarstwo.
No.
Także trzeba będzie się spotkać jeszcze kiedyś na tym drużnie.
Tak, jak to się mówi, raz na wodzie, raz pod wodą.
Tak, raz dostałem baty.
Pływają wytrwali wędkarze.
Zobacz, jak jeszcze dowalę jeszcze tu raz.
Jeszcze ogień widzę jest.
No to my tak obronione, ciekawe jak u innych.
No się dowiemy się.